Dzień dobry. Chciałabym zapytać, jak przygotowania do matury? Czy już zaczęła się maturalna gorączka?
Zacząć się na pewno zaczęła. U każdego myślę, że ta gorączka w jakimś innym stopniu rośnie, aczkolwiek ja jestem osobą nastawioną pozytywnie do życia, więc co ma być, to będzie, więc u mnie to jeszcze się nie gotuje. <laughs> Tak bym powiedziała.
Maturalna gorączka zaczęła się już tak właściwie przed studniówką. To już ostatni dzwonek był dla nas i od tego czasu jest no niestety ciężka praca. Właściwie my, osoby, które zdają w pierwszym LO historię, to już od września pracujemy.
Tak szczerze mówiąc, to stresu tu za bardzo nie czuję. Przygotowania to powoli idą. Tak powolutku, co trzeba, to się douczę.
Przez 3 lata się szykowałem, więc myślę, że raczej nie będzie większego stresu.
Bo wiem, że zrobiłam tyle, ile mogłam i teraz wiem, że nie ma co odczuwać stresu, bo miesiąc przed już za dużo nie zrobimy.
Tak, tylko się bardziej pomiesza.
Nie nadrobimy, tak, a negatywne myślenie raczej nam nie pomoże. I
trzeba być po prostu dobrej myśli.
Na razie wszystko na spokojnie. Największy stres to pewnie będzie na samych egzaminach. Przygotowujemy się przede wszystkim na lekcjach, czasem coś się w domu zrobi, jak będzie chwila wolnego, ale trzeba sobie dać też trochę luzu, gdzieś wyjść czasami, żeby za mocno się nie zamęczyć tą nauką. No i tak to leci.
Czy więcej godzin poświęcacie w domu w porównaniu do poprzedniego półrocza, że więcej uczycie się, czy jakiś plan, schemat działania, jakie po kolei tematy realizujecie?
Znaczy, u mnie to wygląda tak, że ja już od początku roku szkolnego, czyli od września, tak sobie zaplanowałam, co muszę powtórzyć, w jakim miesiącu, miałam plan, rozpiskę dokładnie, jaki temat powtarzam w danym miesiącu, w danym tygodniu i w sumie tak jest do tej pory. Także to jest systematyczne.
U mnie te półrocze jest pewnie bardziej pracowite, bo się bardziej tą maturę czuję na karku mimo wszystko. No i jest większa mobilizacja, ale czy nakład pracy jest dużo większy? No nie wiem.
W tym półroczu zdecydowanie więcej się uczymy, bo jak wiadomo, niedługo matura, trzeba jak najlepiej napisać. Tak więc przygotowania pełną parą.
Tak, zdecydowanie. Teraz to już no tylko głównie matematyka i fizyka.
Czy nauczyciele prowadzą jakieś dodatkowe zajęcia, czy zostawanie po godzinach w szkole?
Tak, są takie możliwości. Ja osobiście uczę się w trzecim liceum ogólnokształcącym. Są również zajęcia właśnie tak zwane fakultety z chemii, z biologii. Można również zostać po lekcjach, zgłosić się z danym problemem do nauczyciela i nauczyciel bardzo chętnie wytłumaczy i pomoże.
Nasza pani profesor organizuje dodatkowe zajęcia, na których musimy przygotować odpowiedni rozdział. No i teraz właściwie już zbliżamy się ku końcowi.
Dają nam różne ćwiczenia, no i przede wszystkim przygotowują nas na lekcjach, organizują nam też dodatkowe zajęcia poświęcone tylko i wyłącznie maturze.
A plany po maturze?
Jeśli się uda, to bym chciał pójść na prawo.
Do Białegostoku najlepiej. Blisko i przyjemnie.
Na Politechnikę bodajże. Do Wrocławia albo do Gdańska. Zależy jeszcze się do mechanika i budowa maszyn.
No, najprawdopodobniej będzie to Szkoła Główna Handlowa w Warszawie.
No to ja albo medycyna w Białymstoku, albo biotechnologia w Gdańsku.
A ja fizjoterapia albo położnictwo.
Są pewne plany, zależy to od tego, jak matura pójdzie, bo to jest najważniejsze w tym wszystkim.
Jakieś sposoby na stres?
A ja wiem, nie wiem.
Nie, myślę, że to egzamin jak każdy inny, to się napisze.
Nie będzie żadnego stresu.
To zawsze jakieś wyjście do kina, na basen, na koncert, spotkanie ze znajomymi, posłuchanie muzyki nawet pomaga.
Ale ja nie wiem, ja w sumie szczerze jeszcze stresu nie odczuwam, <laughs> więc nie mam sposobów. Ale przed maturą może jakiś znajdę.
Nie no, zawsze stres musi być, bo stres też pozytywnie działa na człowieka. No, razem z klasą planujemy pójść sobie na zakończenie roku gdzieś do klubu, się pobawimy. Wcześniej też gdzieś sobie pójdziemy i taki ostatni maturalny weekend sobie spędzimy.
Nie można myśleć z zamkniętymi klapkami. Trzeba również spotykać się ze znajomymi, trzeba znaleźć czas na właśnie na spacer, bo jak siedzimy, nawet sami jak siedzimy w zamkniętym pomieszczeniu, no to jest już, człowiek jest inny, jest smutny, a jak spędzi sobie troszeczkę czasu ze znajomymi i tak dalej, to myślę, że jego nastawienie już na tą maturę i na to wszystko jest inne.